29 stycznia 44 roku.
Cięcie nie goi się. Ciągle cieknie. Czuję się nerwowo, zupełnie fatalnie. Kryminał. Nie nadaję się zupełnie do kolektywnego sposobu życia. Działa to na mnie deprymująco. Mam ochotę wszystko tłuc i rozbijać. Żebym miał przy sobie Jędrka Przybylskiego. To zaczęlibyśmy tu odstawiać klasyczne draki, importowane wprost z Dębnik i spod Zamcza. Pamiętam, jak raz jego ojciec był chory na zapalenie płuc. Tato lubiał pociągnąć, a lekarz zabronił. Mama wyszła i Jędrek słyszy nagle grobowe wołanie. Andrzeju, synu mój jedyny, ojciec twój skona już niedługo. Jędrek zaczął płakać, myślał, że ojciec już kituje. A tu ojciec mówi dalej. I w tej ostatniej godzinie proszę cię, abyś mi natychmiast przyniósł bombę jasnego od Rittermana. Jędrek dał tacie piwa i tato wcale nie wykitował. Jednego wyczynu zawsze mu zazdrościłem. Ten drań przygotowywał się do matury. W Feniksie. Brał kawę, obtańcowywał wszystkie fordancerki i w przerwach między jednym tangiem i walcem angielskim wkuwał i zdał, a ja nie. I do dziś dnia jestem przekonany, że tylko dlatego, że nie uczyłem się w Feniksie. Jest ze mną całkiem źle. Zaczynam wspominać. Wytworne lekcje tańca. Dwie Wyrwiczówne. Magda Grosse, Szarska, sama śmietanka Krakowa. I do picia dawali cytronadę. Od razu leciałem na wódkę, żeby zabić smak tej lemoniady. Całkiem źle ze mną. Miałbym ochotę na rum, a nie ma skąd wziąć. Basia nie chce przynieść. Może by tak odegrać z nią scenę taty Przybylskiego. Żono jedyna i umiłowana. Cholera. Przehandluję trochę tytoniu za wino z jakimś umarlakiem.
Po południu był koncert. Poszedłem. W jednej z sal, prawdopodobnie wykładowej, ten brud, ten brud, są amfiteatralne siedzenia. Zeszła się publiczność. Goya to pętak. Jego pobojowisko to zwyczajna martwa natura. Tu była martwa natura żywa. Ci chorzy, nędzni ludzie, brudni i śmierdzący. Wymalowane dziewczęta z oddziału skórnego. C'est notre civilisation, jak mówi jeden mój znajomy Francuz, gdy mówimy o naszej epoce. Chore twarze, gołe nogi i kapoty szpitalne. Cały ten amfiteatr wyglądał jak hiszpański grzebień damski, zapchany łupieżem od góry do dołu. Był w tym nastrój i barwa sztychu, przedstawiającego szpital w XV wieku. Ludzkie łachmany i ścierwo.